Witajcie maturzyści. Jeżeli przerobiliście już usługi, które nie były wcale takie trudne, to dzisiaj nadszedł czas na kolejny dział, czyli na problemy współczesnego świata. Tych problemów może być całe mnóstwo i okazuje się, że wszystko może być problemem. No ale z czym spotykamy się na arkuszach maturalnych? No to tak. Po pierwsze, mówi się o głodzie na świecie. Dlaczego w pewnych miejscach panuje głód, a w innych go nie ma? Tak, od czego to zależy? To jest taki temat, który dość często się przewija. Potem możemy mieć do czynienia z konfliktami zbrojnymi. I tutaj już są konkrety, bo tutaj mamy dwa państwa albo kilka państw, które z sobą walczą o coś. My musimy wiedzieć o co, my musimy wiedzieć, kiedy ten konflikt miał miejsce i jakie są jego mm, skutki. Do tego słuchajcie, należy wiedzieć, jak rozkłada się P K B na świecie, jak rozkłada się H D I, jakie są relacje między tymi dwoma wskaźnikami rozwoju poziomu gospodarczego. Więc tutaj jest parę takich kwestii, które nie są takie do końca jednoznaczne. To naprawdę wiele zadań można wymyśleć. Dzisiaj mam dla Was zadanie, już patrzę jakie. Zadanie dotyczące P K B na świecie w różnych państwach, więc trzeba, słuchajcie, znać też strukturę tego P K B, czyli trzeba wiedzieć, jaki sektor gospodarki wypracowuje to P K B, tak? Czy to jest rolnictwo, czy przemysł, czy usługi. Musimy wiedzieć, że te państwa słabiej rozwinięte będą opierały swoją gospodarkę raczej na rolnictwie, na pierwszym sektorze. Te wysoko rozwinięte raczej na usługach. I teraz trzeba na podstawie struktury tego P K B, bądź też zatrudnienia ludności w poszczególnych działach gospodarki, umieć rozpoznać poszczególne państwa. To nie jest wcale takie łatwe. To trzeba po prostu poćwiczyć, dlatego dzisiaj przykład zadania i tego typu zadania się naprawdę często zdarzają, więc radzę się na nim wzorować.
Jest to zadanie, w którym musimy posłużyć się materiałem źródłowym w formie tabelki. Szczerze powiem, że to jest zadanie bardzo trudne, ale tylko za jeden punkt. Takie niestety też się zdarzają. Co my tutaj w ogóle mamy? W tabeli przedstawiono strukturę procentową wytwarzania P K B w dwa tysiące czternastym roku według sektorów gospodarki w Chinach, Indiach, Korei Południowej i Singapurze. Teraz tak. Mamy oznaczone numerami te państwa, ale nie podpisane. Natomiast polecenie brzmi: zaznacz odpowiedź z poprawną kolejnością państw, dla których przedstawiono w tabeli strukturę procentową wytwarzania P K B według sektorów gospodarki. No, czyli musimy ustalić, tak, w jakiej kolejności te państwa zostały tutaj wyszczególnione.
Ja bym zaczynała od tego, że biorę to, co jest najbardziej charakterystyczne. A charakterystyczną dla mnie rzeczą jest to, że w sektorze pierwszym, czyli w rolnictwie, tak, w punkcie drugim nie ma yy, w ogóle rolnictwa. To jest takie państwo, w którym sektor pierwszy nie istnieje. Nie ma rolnictwa. Jakie to może być państwo? Chiny, Indie, Korea, Singapur. No wiadomo, że Singapur. Tak, jest oczywista sprawa, bo Singapur to jest wielkie państwo miasto, tak? Wielkie, no malutkie. Czyli jeżeli wiemy, że pod dwójeczką yy, będzie się krył Singapur, no to już od razu możemy sobie część opcji odrzucić. Więc tak, dwójeczka Singapur jest pod punkcie B i dwójeczka Singapur jest pod punkcie D, czyli A i C automatycznie odrzucamy. No i teraz trzeba, trzeba się dalej zastanawiać. No i mamy taką opcję, że albo mm, Chiny, albo Korea Południowa będą jako jedynka. No to sobie popatrzmy. Państwo numer jeden to takie państwo, gdzie w sektorze pierwszym, sektor pierwszy wytwarza dziewięć procent P K B, sektor drugi jest całkiem rozbudowany, tak, a sektor trzeci to usługi. No i te usługi tak nie wyglądają jakoś bardzo, bardzo super. To nie jest dużo jak na usługi. Na usługi dużo to jest powyżej sześćdziesięciu. Za to na przemysł dużo to jest czterdzieści dwa, więc to musi być państwo uprzemysłowione. No i teraz pytanie, czy bardziej uprzemysłowionym państwem, mającym sobie rozwinięte usługi, będą raczej Chiny, czy raczej Korea Południowa? Tak? Tutaj możemy się zastanawiać. No, wydaje mi się, że należałoby jednak postawić bardziej na Chiny, bo te w tej chwili bardzo, bardzo się uprzemysławiają, a Korea Południowa zrobiła to trochę wcześniej. Natomiast no, jeszcze możemy sobie inne rzeczy sprawdzić. Możemy sobie sprawdzić na przykład, mm, no tak, Indie mamy pod trójeczką, to tam nie ulega wątpliwości. Możemy sobie tak jakby odwrócić tę sytuację jeszcze ewentualnie tak, że pomyśleć sobie w ten sposób, że czy w Korei Południowej jest taka sytuacja, że sześćdziesiąt procent to będą usługi, a niecałe czterdzieści procent to będzie przemysł. No słuchajcie, no co będzie miało bardziej rozwinięte usługi? No raczej Korea, tak, niż Chiny, wobec czego no, na zasadzie takiej dedukcji, jaką tu przeprowadziłam, należałoby zaznaczyć po prostu odpowiedź B. Ale tak jak wspomniałam, nie jest to proste zadanie i zwracamy uwagę na najbardziej charakterystyczne punkty.